To jest pierwsza klasa, tak?
Dobra.
Jedna.
Jedna, już druga jest. Dobrze. Teraz musimy podzielić dzieci na dwie grupy. Każda klasa Na dwie grupy, każdą klasę, tak?
Na cztery. Tak.
Tutaj jest tak.
Na po dziesięć osób.
Po dziesięć osób.
No to jak dzielimy?
No to tak.
No to pierwsze, pierwsze
Pierwsze dziesięć, tak, zapraszamy.
sześć,
osiem, dziesięć. Dobra, to będzie jedna grupa, tu będzie nasza druga grupa.
Pierwsze dziesięć do której? Możesz tutaj być?
Tutaj dobra, super.
Wiktorka, Kaj, Kaj. Tu ze mną.
Teraz my.
Szukamy rozkazu kapitana. Ale gdzie idziemy?
Zaraz będziemy szukać Mikołaja.
Ej, to wiadomo.
O, to zapraszamy do szatni. Dobra,
idziemy. Chodźcie, bąbelki. Rączka, Jędruś, pilnujemy się, żeby się nie pomylić.
Fajne naklejki.
Kapitana!
Nie mieszamy się, pamiętajcie, pilnujcie się pani Ady, dobra?
Założyłam taką grubą kamizelkę.
Maju!
Jest Mikołaj, są paczki, wszystko jest, ale mogą dzieci przyjść i szukać u pana Mikołaja.
Troszeczkę. Tak? Dziękuję bardzo. No liczę na to, że, liczę na to, że to przyszli studenci nasi, dlatego warto zabiegać o nich.
Trzeba powiedzieć, że ten Mikołaj na pewno jest. Tak. Dokładnie, będziemy zbierać deklaracje.
Dobrze, świetnie.
Zatrzymujemy się tutaj przy dziewczynach i zobaczymy, co każą nam zrobić.
Waszym pierwszym zadaniem przy tym stoliku jest namalować tymi kredkami na białych arkuszach wszystko, co kojarzy wam się ze świętami.
Tak?
Rozumiecie?
Każdy coś narysuje?
Tak? Tak. No to łapiemy kredki w dłoni i do roboty, tak?
No szybko no! Mikołaja robimy. Choinkę. Bądź mówię, coś się
No rysujcie, chłopcy.
Może Mikołaja Nie, koło święta wielkanocne stół z jajami. Nie, choinkę. Jajka. Jajka. Jakie jajka?
A może co byście chcieli? Chodź, chodź w tę stronę.
Ja, ja, ja laptop. Laptop. Już ma jednego laptopa. Tak? Nie mam laptopa, to jest rodziców. Ale Kacper, wyjdziesz na masę. A, tu będzie, na tym będą prezenty. Nie, tu musi być krzyżyk jako zapakowanie.
Ale prezent.
Ale duże prezenty rysujemy. Dawaj, prezent na przykład, zobacz. Rysuję prezent. Zrób z tego duży prezent.
Prezent. Tak. Ja też. Jeden.
Wszystko, co byście chcieli dostać. Choinkę, ty się tam nie wtrącaj.
Dlaczego nie malujesz? No nie mam.
E, ja bym chciał dostać pięć paczek Gwiezdne Wojny kart i pięć paczek Angry Birds naklejek.
A, no to dawaj, to rysuj.
A ja sam bym dostał... Pani? A ja sam bym dostał Angry Birds Star Wars.
No to rysuj.
No to namaluj.
A jak sobie radzi drużyna? Wy jesteście drużyną pingwinków?
Tak.
Jak wam idzie?
Świetnie.
Widzę, że pięknie. Jak ty pięknie piszesz.
Piosenki do dla, e, no i Słowianie.
Piosenki dla chłopczyka i... <laughs> Super. A co ty narysujesz? Spróbuj coś narysować. Bombki. Dobrze. Tutaj na środku coś wielkiego narysujcie. Okej?
Ja rysuję prezent.
Jaki to jest domek? Niepotrzebny latem, zimą co dzień karmi zwierzątka skrzydlate.
Taki domek.
Budujemy go taki, na drzewkach czasami wieszamy, słoninkę w nim wystawiamy.
Taki drewniany domek, w którym zimą ptaszki mogą znaleźć pożywienie.
Karmnik.
Pewnie! O tym drzewku wiele mówić ci nie będę. Pod jego gałązkami zaśpiewam tylko kolendę.
Em, choinka.
Pewnie! Błyszczy hen wysoko na niebie i w Wigilię na ucztę zaprasza ciebie.
Co na niebie w Wigilię na błyszczy?
Pierwsza gwiazdka, pewnie!
Brawo! Brawo!
Gratulujemy wam zuchy i zapraszamy was teraz na dalsze przygody.
Teraz idziemy.
Szukacie Mikołaja?
Uwaga, uwaga, bo teraz będziemy jechać.
No to powodzenia!
To teraz idziemy do windy i będziemy pytać, czy ktoś widział Mikołaja.
Tak, to pa!
Wszystkie zakamarki zaraz będziemy.
Tam. Tutaj idziemy w tamtą stronę. Przepraszamy, dzieci mają pytanie.
Dobrze.
Czy pani widziała Mikołaja? Czy pani widziała Mikołaja?
Ale Mikołaje piękne! Super. Słuchajcie, mam dla was takie cukiereczki. Chcecie?
Tak, dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Przepraszam. Cukierki to zawsze.
Tak, czy... Zawsze nie? Ja to, ja to tak jak ja, ja też zawsze cukierki, cukierki biorę na tym.
Co się mówi, dzieci?
Na tym. Dzie- dziękuję, wyglądacie bardzo pięknie jako Mikołaje, słuchajcie.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Idziemy szukać dalej tego Mikołaja. Jak tutaj go nie było, no to gdzieś musi być.
Idziemy schodami.
Co dostają od świętego Mikołaja niegrzeczne dzieci?
Różne.
Bardzo dobrze.
No, ty sama czytasz, tak?
Nie wiem. Jakie zwierzęta ciągną sanie Mikołaja? Renifery.
Bardzo dobrze.
Pięknie.
No, którą chcesz? Która ci się podoba? Kiedy święty Mikołaj obchodzi swoje imieniny?
Którego grudnia?
Tego.
Bardzo dobrze.
Koleżanka w kuferku ma kilka rzeczy potrzebnych i niepotrzebnych na tą choinkę. I teraz waszym zadaniem będzie odgadnąć, które rzeczy nadają się na tą choinkę, a które nie. I jeżeli coś się nadaje, yy, przyklejamy tutaj na choinkę, tak? A jeżeli nie, to yy, tutaj będziemy obok wszystko.
Chodźcie troszeczkę dalej. Ja, ja będę wam dawała do losowania, a potem jak wylosujecie, to do koleżanki podchodzicie i wieszacie.
Zamykamy oczka.
Tylko oczy trzeba zamknąć, nie podglądać.
Zamykamy, zamykamy.
Broń Boże, nie podglądać. Dobra, po kolei. Tak nie trzeba dużo mieszać, to z wierzchu można. O, największe wyciągnąć te, największe.
Pomagamy, pomagamy.
Najwięcej.
Kabel.
Największa ozdoba. Duży, silny chłopak to ozdoba duża.
Dobrze, to czy to przywieszamy na choinkę?
Po kolei, teraz tutaj.
No to chodź, zapraszam.
Zamykamy oczy, nie podglądamy, zamykamy.
Super.
Wylosowałem.
I co z rękawiczką? Gdzie ją?
O.
Tutaj, dobrze, to kładziemy ją tutaj. Co, gdzie to zawiesimy?
Nadaje się.
Dobrze.
Nadaje się.
Serduszko, no to tutaj na choineczkę, tak?
Nadaje się.
Tutaj? Dobrze, przywieszamy.
Nadaje się.
Tak, nadaje się. A w którym miejscu chcesz?
Ja ja rękawiczkę.
Dobrze. Super.
A ja mam to.
I co, gdzie to zawiesimy?
Na choinkę nie bardzo.
Na choinkę czy nie? No myślę, że z boku, co?
Obok.
Dobrze, to tutaj zawiesimy. Dziękujemy, tak?
Dzień dobry! Co panowie tutaj szukają? Czy panowie też szukają z nami Mikołaja? Tak! Panowie wiedzą, gdzie jest Mikołaj. Czy panowie wiedzą, gdzie jest Mikołaj? Kiwamy głową, tak? Nie? Ojej, to dalej musimy go szukać. Myślicie, że go naprawdę znajdziemy? Znajdziemy, nie?
Znajdziemy.
Pewnie.
Troszkę większy.
Kto jeszcze został do malowania guzika? Wszyscy już malowali guzik?
Jak wiesz, jak masz krzyżówkę, nie?
To idziemy dalej. Szukamy. Gdzie jest Mikołaj?
Papa!
Machamy tu ładnie i idziemy dalej. Szukamy pary. Szukamy pary. I idziemy szukać dalej.
Mamy dla Was kilka zagadek. Pierwsze pytanie. Zjeżdżamy na nich z górki. Jak myślicie, co to takiego? Słucham.
Sanki.
Sanki, super. Pani Kamila zapisze.
A, N, P, I.
I.
Ja umiem też
Sanki. Przychodzi po dniu. Co to takiego?
No. Kiedy drapiemy?
Co za oknem jest?
No, pięknie.
O. I cy.
No.
Brawo.
Teraz waszym zadaniem jest odgadnąć hasło z obrazka. Co przedstawia ten obrazek?
Co tam jest?
Słucham.
No,
No bałwan, super.
Możesz napisać.
Lubicie, lubicie lepić bałwanki?
Lubię.
Bałwanka teraz.
Ja uwielbiam. No.
Ale jak będziesz wiedział, to nie mów.
Bałwan.
Brawo.
Tutaj się przesuńcie, bo idą, idzie, idą smerfy nasze. Chodźcie, druga grupa chyba też będzie malowała laurkę. A coś ryba?
Ja orzechy. Zawsze kiedy mu zostawiam orzechy, to on nie zjada. No.
Mateusz, co chcesz?
Zostawiam mu dużo zdrowia. Ja mu zostawiam co innego, żeby nie był tak gruby.
Nowe sanki.
Nowe sanki. Tutaj ostatnie zadanie znaleźć.
A gdzie?
Nie, ale wszyscy razem.
Proszę bardzo.
Znaleźć Mikołaja? Będzie taka wystawa zorganizowana właśnie z tych waszych prac. Jak chcesz, możesz jeszcze coś narysować.
Nie
Chodź po gwiazdeczkę.
Pani, a to proszę nie, bo tutaj nie, nie
Fajnie.
Zapraszamy dalej, dalej, idziemy, idziemy, idziemy dalej. Mamy całą przestrzeń dla siebie.
Mamy chłodną.
Przepraszam, czy jest tutaj Mikołaj?
Nie, Mikołaj dopiero będzie później.
Aha!
Rozdzielimy się w trójki, dobrze? Podzielcie się w trójki. Kto chce być ze mną? Ktoś chce być ze mną? Jakieś dwie osoby.
Chleba garbową nie jestem, proszę.
Teraz słuchajcie, weźmiemy i wchodzicie do środka. Dziewczyny, jedna wchodzi do środeczka, jedna, tak, dwie się, będziecie się zmieniać. Tutaj też jedna osoba do środeczka. No, kto idzie? Dobrze. I teraz słuchajcie, na słowo Mikołaj osoby w środku muszą znaleźć inne sanie, czyli inną parę. Na słowo sanie, czyli dwie dziewczyny, które się trzymają i chłopacy, zmieniają swoje Mikołaje. Do góry rączki i zmieniacie Mikołaja, zmieniacie Mikołaja, wy się poruszacie. Słowo śnieżyca, puszczacie się, ja łapię koleżankę, chowam drugą koleżankę i są nowe sanie. Mikołaje! Szybko! Szybko szukajcie, szukajcie. Tu jest jeszcze, tam jeszcze jest, tam, tam, tam. Sanie! Teraz Mikołaje. Szybko Mikołaje zmieniają miejsce.
Czy wszystkie dzieci wróciły z podchodów? Znaleźliście Mikołaja? To musimy się bardziej postarać chyba, co? Słuchajcie, to ja mam taką propozycję. Zobaczcie. Dzisiaj mamy do dyspozycji taką piękną śnieżynkę i wszystkie śnieżynki dookoła. I chyba coś tu się dzisiaj wydarzy. Ale musimy bardzo mocno słuchać i uważać, co tu się dzieje, dobra? Będziemy, będą śnieżynki nam pomagać we wszystkich zadaniach, ale musimy uważać, tak? Zaczynamy zabawę? Tak! To się bawimy. Zapraszam.
Witamy jeszcze raz wszystkich serdecznie, dzieci, wychowawców, panie, na uroczystości poświęconej świętemu Mikołajowi. Jak wiecie, dzisiaj jest magiczny dzień. Dziś przybędzie do nas święty Mikołaj, ale musicie nam w tym pomóc. Ale musicie nam w tym pomóc. E, odwiedza święty Mikołaj i grzeczne dzieci i przynosi nam wszystkim prezenty. O, przepraszam, telefon mi dzwoni.
Telefon.
Przepraszam. Słucham? Kto mówi? Święty Mikołaj. O, dzień dobry, święty Mikołaju. Że co się stało? No ale my tu czekamy na świętego Mikołaja. Przecież tutaj dzieci przyszły z podstawówki numer dwadzieścia jeden. Ale że co? Że Rudolf się zmęczył. Ojejku, i musicie jechać do serwisu. No to teraz ja już nie wiem.
Aha, za choinkę mam zajrzeć. I jakieś... Dobrze, dobrze, święty Mikołaju. Dobrze, dobrze, no do zobaczenia. Słuchajcie, święty Mikołaj do mnie zadzwonił i mam zajrzeć pod choinkę. Patrzcie, jakiś prezent dostaliśmy. O, i jakaś koperta. Podpisane dla Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden. Pozwólcie, że odczytam. Kochane dzieci, już wyruszyłem do was z dalekiej Laponii, ale muszę się zatrzymać, by nakarmić renifery. Poza tym moje sanie wymagają drobnego remontu. Czekajcie na mnie cierpliwie, zjawię się wkrótce. Wy tymczasem wykonajcie wszystkie zadania, jakie wam przygotowałem. Gdy już będziecie gotowi, zaśpiewajcie dla mnie piosenkę lub powiedzcie wierszyk, wtedy przybędę. Pozdrawiam, święty Mikołaj. P S. W kopertach są zadania dla każdej klasy. Wszystkie zadania należy wykonać najlepiej jak potraficie. Klasa, która pierwsza wykona poszczególne zadanie, otrzyma nagrodę w postaci litery, którą trzeba przypiąć na tablicy. Wesołej zabawy!
Śnieżynko, mam, mam koperty!
Mamy koperty.
Musimy przygotować ozdoby na choinkę, bo zobaczcie, nikt nie ubrał choinki. Coś trzeba z tym zrobić. Posłuchajcie. Na stołach macie przygotowane kolorowe karteczki. Widzimy wszyscy? Tak. Musimy zrobić jak najdłuższy łańcuch z tych y, paseczków. Będziemy łączyć zaraz.
Zaraz dołączymy tutaj, zobaczcie.
Super. Kolejny paseczek. I jeszcze muszę przygotować rymowankę, bo bez rymowanki nie
Sklejam.
Dobra, rób jeszcze renifera.
Wspaniale.
Już, pomagam. Gdzie go powiesimy?
Ja tutaj go powiesiłam.
Świetnie.
Kacper, z której strony siedzisz? Z tej czy z tej? Jeszcze dam wam zielonego.
Ho, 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 drogie dzieci!
Kto tu przyszedł? To może co mu powiemy? Dzień
Dzień dobry! Na co najbardziej czekaliście? Prezenty!
Poległeś, Mikołaju.
Tak, ale musicie mi powiedzieć, czy byliście wszyscy grzeczni? Tak! Bardzo grzeczni? Tak! Dobrze.
Ale na pewno byłyście grzeczne?
Tak! Mikołaj ma swoje sposoby, żeby wiedzieć. Mikołaj wszystko widzi. Dobrze, w takim...
Święty Mikołaju, ale dzieci mają dla ciebie prezenty.
Tak. Mają dla mnie prezenty?
Napisały listy.
To mógłbym zobaczyć, dostać? To dla mnie? O, już patrzę. Ale ładne. Kto to robił? Tak? Pierwsza A, tak? To jest od pierwszej A, dobrze. To weźmie mój elf. Albo nie?
Śnieżynka.
Proszę. Tak. Super. Ale przepiękne.
Chodźcie. Siadajmy chyba, co? Damy następne miejsce.
A to od kogo? Wy. Dobrze. Proszę, Śnieżynko. Dziękuję. Wow. Długo nad tym pracowaliście? No. Widzę. Śliczne. I dziękuję za życzenia. I?
I ostatni list. Tak, to są podpisane.
Wow! Ale tutaj jak mi ładnie narysowaliście.
Ja ci mogę potrzymać.
No, i od kogo to? Od kogo? Od jakiej klasy?
Pierwszej B.
Pierwszej B, super, bardzo dziękuję.
Wiktoria.
Proszę, tutaj Tak, proszę.
Do Mikołaja. Do zdjęcia.
Tak? Julia? Ale ładnie, chodź, proszę usiądź. Byłaś grzeczna? Tak? Dobrze, proszę bardzo. Proszę.
Natalia. I proszę prezent.
Proszę bardzo. Proszę.
I następna Wiktoria.
Proszę prezent.
Bruno.
Tak.
Jędrzej.
Proszę bardzo, widzę, że ty też bardzo odważny.
Zuzanna. I prezent.
Proszę prezent.
Natalia.
Proszę bardzo. Zdjęcie. O. Uśmiech.
Natalia.
Proszę bardzo. Super.
Aleksander.
Proszę bardzo. Jeszcze zdjęcie. Uśmiech. O.
Andrzej.
Super. Proszę, dla Andrzeja. O, no.
Natalia.
O, szeroki uśmiech.
Wojciech.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Michał.
Proszę, Michał. Jeszcze uśmiechnij się tak fajnie. O.
Martyna.
O, właśnie. Proszę bardzo.
Kacper.
I uśmiech, uśmiechamy się tutaj. O, właśnie, proszę bardzo.
Natalia. Zuzanna.
Super, proszę bardzo.
Nina.
Tu, do zdjęcia, chodź tu. Tu staniemy, nie bój się. Tu stań, tu, tak, tu.
Kaja.
I uśmiechamy się do zdjęcia. Super.
Daria.
I uśmiech jeszcze. O, o, właśnie.
Patryk.
Proszę, Patryk.
Ewelina.
Proszę bardzo.
Blanka.
Proszę. I uśmiechamy się.
Mateusz.
Proszę bardzo. I zdjęcie jeszcze. Uśmiech do zdjęcia.
Daniel.
Proszę bardzo. I uśmiechamy się szeroko.
Pokaż.
Do zdjęcia.
Weronika.
I uśmiech, szeroki uśmiech.
Ja mam Michał.
Super. Bardzo dziękuję.
Filip. Maciej.
Proszę bardzo.
Emil.
Proszę bardzo.
Marcin.
O, właśnie. Uśmiechniemy się. O, właśnie.
Bartosz.
O, właśnie. Super.
Edyta.
O, jaka uśmiechnięta. Pro- I jeszcze do zdjęcia.
To jest moja podopieczna.
Super.
Dominika.
Super.
Jakub.
Proszę bardzo. I uśmiechamy się szeroko.
Marcel.
Proszę bardzo. I szeroki uśmiech do zdjęcia.
Kaj.
Proszę bardzo. Widzę, że musiałeś pokonać długą drogę. Uśmiechamy się jeszcze tutaj do zdjęcia. O, uśmiech, szeroki uśmiech. Bo skoro dostaliście prezenty, to panie tak także muszą, prawda? No właśnie.
Zapraszamy panią Agnieszkę.
Dobrze. Proszę bardzo.
Dziękujemy, zrobimy sobie fotkę, proszę.
Dobrze.
Pani Mikołaju na kolana.
Proszę bardzo, ale to jeszcze ale Proszę bardzo.
Pani Julita.
Nie? Nie, no to tak.
Nie śmiałabym.
Dlaczego?
No ciężka. Dziękuję ślicznie.
Nieprawda.
A my ze zdjęciem. Pani Julita i pani Wanda, tak?
Tak.
Tak, super.
Usiądziemy sobie.
Proszę bardzo, tak?
Proszę, pani Julita, ale z jednej i z drugiej strony.
Tak, dobrze.
Tak. Mikołaja dla mnie.
Dobrze. Oj, ojej, przepraszam najmocniej, proszę bardzo. Dobrze. Dobrze. O, super.
Reniferek też stanie, reniferek też stanie.
Ja również bardzo dziękuję. Przede wszystkim ja dziękuję.
Czy dzieci są zadowolone? Tak! No to co mówimy ładnie Mikołajowi za prezenty?
Dziękuję!
Chyba musimy pożegnać Mikołaja, bo inne dzieci też czekają, co?
Machamy rączkami.
Machamy Mikołajowi.
Dobrze. Ale jeszcze na koniec chciałbym wam wszystkim podziękować za przybycie. Dziękuję.
Machajcie rączkami, machamy rączkami.
No wow! A można zrobić reklamę?
Reklamę można. Jesteśmy w studiu telewizyjnym. Studio znajduje się na terenie Politechniki, czyli miejsca, gdzie, dokąd przyjechaliście. Chcemy, żebyście stanęli przed kamerą, coś powiedzieli, a my to nagramy. To zapraszam.
Przyjedź do nas, Mikołaju! Szczęśliwego Nowego Roku! Wesołych świąt!
Uwaga, trzy, cztery.
Niech żyje Mikołaj!